Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj niesamowita kremówka na cieście francuskim z przepysznym, rewelacyjnym śmietankowo-budyniowym kremem. Do przygotowania tego pysznego ciasta potrzebne będą ciasto francuskie, mleko, cukier, budyń, masło, śmietanka kremówka, cukier puder i żelatyna. Zaczynamy od przygotowania budyniu. Budyń przygotowujemy według przepisu na opakowaniu, ale w zmniejszonej ilości mleka. Około pół litra mleka wlewamy do garnka i gotujemy. W tym czasie do około 200 ml zimnego mleka wsypujemy dwa budynie. Polecam budynie waniliowe. I dokładnie mieszamy do rozpuszczenia proszku budyniowego. Do gorącego mleka wsypujemy pół szklanki cukru i mieszamy. Gdy mleko zacznie się gotować, wlewamy rozpuszczony proszek budyniowy. Cały czas mieszając, gotujemy do zgęstnienia i zagotowania budyniu. Gotujemy przez chwilę. Na koniec dodajemy około 50 g masła i mieszamy do rozpuszczenia masła. Masło można pominąć. Gorący budyń przykrywamy folią spożywczą, aby nie zrobił się na nim kożuch. Odstawiamy do wystygnięcia. Gotowe ciasto francuskie rozwijamy na blaszce i ciasto gęsto nakłuwamy widelcem lub, tak jak ja, lekko nacinamy w kratkę. Najlepiej niezbyt ostrym plastikowym narzędziem.
Gotowe ciasto wstawiamy do piekarnika, nagrzanego do 200 stopni. Pieczemy według przepisu na opakowaniu, czyli przez około 15-20 minut do zarumienienia. Grzanie góra-dół. W tym czasie przygotowujemy drugi płat ciasta francuskiego, który również tak samo upieczemy. Następnie, gdy budyń i ciasto są już zimne, przygotowujemy krem. Do szklanki wsypujemy 2 łyżki żelatyny. Żelatynę zalewamy mniej więcej połową szklanki wrzącej wody. Mieszamy do rozpuszczenia żelatyny i odstawiamy do wystudzenia. A teraz przygotowujemy krem. Zimny budyń przekładamy do dużej miski i lekko miksujemy. A gdy żelatyna wystygnie, ubijamy śmietanę. Do wysokiego naczynia wlewamy dobrze schłodzoną śmietankę kremówkę. Wsypujemy jedną dużą łyżkę cukru pudru i zimną śmietankę ubijamy na sztywno. Do puszystej śmietany wlewamy płynną żelatynę. I tak przygotowaną bitą śmietanę dodajemy do budyniu. Należy ją delikatnie wmieszać w budyń. Najlepiej zrobić to w dwóch partiach.
Gdy krem budyniowy będzie już jednolity, można wykładać na ciasto. Jeden płat ciasta przekładamy do dużej foremki. Ciasto oczywiście odpowiednio przycinamy, jeśli jest taka potrzeba. Ja mam dużą foremkę, więc przycięłam tylko końcówkę. Na ciasto francuskie wykładamy cały krem budyniowy i wyrównujemy powierzchnię. W tym momencie można już ciasto przykryć drugim blatem, ale można jeszcze dodatkowo przygotować warstwę bitej śmietany. Do szklanki wsypujemy 2 łyżeczki żelatyny. Żelatynę zalewamy kilkoma łyżkami wrzącej wody. Dokładnie mieszamy do rozpuszczenia żelatyny i odstawiamy do wystudzenia. Do wysokiego naczynia wlewamy dobrze schłodzoną śmietankę kremówkę. Wsypujemy 3 łyżki cukru pudru i zimną śmietankę ubijamy na sztywno. Jeśli żelatyna jest jeszcze ciepła, hartujemy ją kilkoma łyżeczkami bitej śmietany. Mieszamy i wlewamy do pozostałej śmietany. Jeszcze chwilę miksujemy do połączenia składników i gotowe. Bitą śmietanę wykładamy na krem budyniowy i wyrównujemy powierzchnię. Przykrywamy drugim blatem ciasta i lekko dociskamy. Gotową kremówkę posypujemy cukrem pudrem. Wstawiamy do lodówki mniej więcej na około godzinę i jeśli kremy stężały, można podawać. Polecam gorąco, jest to najlepsza kremówka, jaką jadłam. Coś wspaniałego.
Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!